Buziak dla ciebie.
Martes. 20 zł.
Zapisane. Dzięki, dzięki Marta za wsparcie.
Siemano, to nasz wirek dla kumpla małpa zasłaniająca oczy, pozdro twarz wystawiająca język.
Dobra. Ale ładnie to jest nagrane w ogóle.
Co, Karolku? Pamiętasz, że cały czas czekamy na info w sprawie naszego challenge'u? Czas ucieka. To kiedy wam pasuje? Wpakowałeś na Malediwy książkę, którą dostałeś od nas na urodziny? Czekamy na odpowiedzi.
John Gold Diamond. 3 złote. Siema Żiżej, co tam u ciebie? Pozdrawiam i życzę wesołych świąt, uśmiechnięta buźka, lubię ciebie oglądać.
Siemano. U mnie wszystko dobrze. Ciekawe to jest. Czy coś na tym kanale jest? Ej, tu są jakieś inne filmy też. Ej, tu są inne filmy! Co? Wait, ej, czekajcie, bo może tutaj zaraz się dowiem czegoś więcej. Aż się zaciekawiłem. Poczekajcie, ekipa sawchallenge. Teraz tak. Informacje. Kanał został założony 7 lutego 2021 roku. Teraz tak, zobaczmy, czy jest podpięty do jakiejś sieci partnerskiej. Bo to nam powinno wyskoczyć. Select channel. Dobra, ekipa sawchallenge, dobra. Tylko, że nic tu na razie no jakby nie ma. Poza tym przyrostem subskrypcji. No ale nic to nie jest podpięte. Nawet nie ma typu kanału, nic. Nie ma nawet kraju, oni nawet nie mają kraju tutaj wpisanego, czyli to jest taki totalnie czysty kanał. Oglądamy te dwa filmiki jeszcze, które tutaj są?
Bo tu jest jeszcze 3 dni temu i 2 dni temu jakiś filmik.
Happy. 3 złote. Jeśli chodzi o ten filmik, to te twarze są z Jigsaw Ransomware, zobacz sobie na grafika, jak nie wiesz co to.
Znaczy to jest z tego, z piły. Akurat. Tak? No dobra, to oglądam, to czekajcie, to jest film numer 1. Zobaczmy.
Ciężko nas
Czekajcie, film numer 1.
zaskoczyć. To bardzo trudne, aby coś, co nie jest pod nas pod względem emocjonalnym przygotowane, wywarło na nas jakieś wrażenie, jeżeli nie jest spektakularne.
Witajcie, ekipo. Zagrajmy w grę. To nie przypadek, że was wybraliśmy. Jesteście przykładem do
Ej, ja wiem, kto to jest! Ja wiem, kto to jest! Bez kitu, ja wiem, kto to jest! Ten ziomek tutaj! Ja wiem, kto to jest. Czekajcie, jak on się nazywał? To jest taki fit dziadek na Instagramie. Czekajcie, ja go zaraz znajdę. Czekajcie, fit. Zaraz, zaraz znajdę. Fit Old Boy, o, tak to się nazywa. Fit Old Boy. I patrzcie to! To jest na 200% ten sam gościu. Znajdźmy jakiś charakterystyczny element na jego ciele. Na przykład, o, tak jak tutaj jest plama na tym. No ale tu nie ma, ale dobra, no to nie wiem, żyły. O, dobra, inaczej. Wiecie co, zrobimy tak, print screena. Wrzucimy go sobie do Painta. Przerzucimy sobie tu. I weźmiemy pana Fit Old Boya. Zapiszemy. I zapiszemy sobie tego screena. I wrzucimy to do Photoshopa. I na bank zobaczycie. To jest ten ziomek. Na bank. Fit 2. Dobra, odpalam Photoshopa. Na bank to jest on. Ja już jedną osobę wyczaiłem. To już po brudce.
Alicja. 3 złote.
Tylko co on tam robi? Czekajcie.
Żiżej, sprawdź Insta fit podkreślenie oldboy, to najprawdopodobniej oni.
Plik nowy. O, widzicie? Nawet ktoś już też tak samo wpadł na pomysł. Taki jak ja. Że to jest Fit Old Boy. Dobra, pyk wrzucamy to, pyk wrzucamy to. I patrzcie teraz to. I to na bank jest to samo. Czekaj, ty nosisz zegarek na prawej ręce? Nie, oni mają jakieś opaski, dobra, to na pewno nie jest to. Tylko oni są gdzieś chyba na wakacjach. Ale...
Alicja. 3 złote. Ten dwa to jego syn.
No po posturze. Nie wiem, ciężko, tu jest za...
Jesteś...
Dobra, inaczej, wiecie co? Obejrzyjmy sobie dalej ten materiał w ogóle i zaczniemy... Zobaczymy, przeanalizujemy sobie to pod kątem, czy to faktycznie jest jego syn, czy nie. Swoją drogą, moi drodzy, jak jesteście nowi, to zachęcam was do tego, żebyście zostawili suba i zostawcie łapeczkę w górę, jak wam się live'ik podoba, bo jest was tutaj prawie 5000 osób, a mamy 3000 łapek. Nic was to nie kosztuje, a YouTube dodał taki fajny dźwięk klikania łapki w górę. Nie wiem, czy słyszeliście, jak się kliknie w łapkę, to teraz jest taki fajny dźwięk. Nie wiem, jak go określić w sumie, bo nawet... No nie wiem, jak go odwzorować. Może to dlatego, że nie ma żadnego dźwięku, ale przynajmniej kliknęliście łapkę w górę. <laughs> Dzięki.
To nie przypadek, że was wybraliśmy. Jesteście przykładem do naśladowania dla milionów ludzi.
Co nie, Maxak? No, stalker jak cholipka.
Maksak.
Przez co jesteście idealnymi kandydatami, którzy pomogą nam pozarażać innych aktywnością fizyczną.
3 złote. Ale z CB Stalker XDD.
Obejrzeliśmy kilkadziesiąt godzin filmów ekipy, żeby was bliżej poznać i przygotować coś spersonalizowanego i spektakularnego jednocześnie. Gdzie się widzimy po waszym powrocie? Współrzędne miejsca znajdują się na Instagramie. Profil ekipa podłoga sawchallenge. Tam też ustalimy termin. Jak już to zrobimy, aktywujemy czterocyfrowy kod do pierwszego domku. Będzie nim numer taksówki, do której wsiadła Murcix od razu po przylocie do LA. Kod do drugiego domku zdobędziecie na końcu wszystkich zadań. Nie możecie pominąć żadnego zadania. Pamiętajcie, żeby zabrać pewną rzecz z waszego sklepu. Coś, czego często używaliście w swoich odcinkach i co przyda się w terenie. Jeśli ukończycie wszystkie zadania, każdy z was otrzyma nagrodę. Jeżeli zaś nie ukończycie,
No dobra. Powiedzcie mi, czy on ma jakąś stylówkę na Instagramie w tych ciuchach może? Zaraz, ja to zaraz znajdę. Jeżeli ma jakąś stylówę, to zaraz to znajdę. Czekajcie, teraz tak. Bo ja bym potrzebował odpalić sobie... Albo o, ja sobie to odpalę tu. Na tym monitorze. Was sobie odpalę tutaj. Czekajcie, ja spróbuję znaleźć... Tak, bo ja spróbuję znaleźć ten jego dres, albo przynajmniej spodnie, które on ma na sobie. Na tym profilu. Bo nie wierzę w to, że na przykład nie chodził kilka razy. Cześć Poli! Siemanko! Jest i Poli. Widzę, systematyka zachowana. Dzięki bardzo Poli, zapisałem.
Poli. 30 złotych. No cześć, uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
Wszystkie twarze podmienim? Nie, poczekajcie, zaraz ja znajdę ten... Bo, albo inaczej. Wiecie co? Po czym jestem w stanie stwierdzić, że na bank to są oni też. No poza tym, że Fit Old Boy to na pewno on jest, to fakt, że zobaczcie, że te zdjęcia, które tutaj są, one były dodawane na początku roku.
KRIS 13.
A wideo, które przed chwilą oglądaliśmy, no jest...
3 złote. Siemanko mistrzuniu, pozdrawiam najlepszego youtubera, trzymaj się mordko.
Patrzcie.
Wesołych świąt.
Dziękuję bardzo, Chris, pozdrawiam cię.
Naśladowania dla milionów.
Jest nagrywane za granicą. Wiecie dlaczego? Zobaczcie, jak bardzo oni są opaleni, jak ich ciało jest opalone. Kolejna sprawa, zobaczcie, że jaka jest roślinność, no i jakby sam teren też, no i otwarta siłownia. Było koszulka?
Psychomachia. 3 złote.
Jest koszulka?
Miały być creepy filmiki, a jest investigation.
A jest koszulka, o!